Stoję sobie znowu tutaj już u Niemca. <clears throat> Kurde, papierów nie ma, niedobrze, niedobrze, bo to wszystko opóźnia. Kolega tam za znakiem akurat jest, się ładuje, to nie wiem, czy go będzie widać. Jemu się jeszcze udało, no a ja już przyszedłem i ona mówi, że <clears throat> nie wie co ładować, nie, że z Polski nie dali, że z Polski nie dali jeszcze znać, co chcą w ogóle ładować, co chcą jeszcze tam do siebie na plac, no i czekam na razie, a to kurwa opóźnia wszystko, ja bym musiał w końcu trzy kursy zrobić, nie, bo za ten poniedziałek to nie, nie zdążyłem dwóch zrobić. No nie wiem, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. C M R-kę już tu mam gotową, wypisaną, nie, to tylko ona tylko pieczątki przybije, resztę tam podopisuję, no i but. Dzisiaj się może spotkam z wujkiem i tatą, bo z Niemiec też wracają. Zajadą do mnie na chwilę może, jak będę pauzował. No. Może przełożę sobie zapas od nich, żeby jakoś mieć chociaż kurde jeszcze, ale w sumie dzisiaj czwartek, no to może już damy radę jakoś. Piękny wkład, piękny. No w końcu papiery dostałem, kurwa. Prawie dwie godziny czekałem.
Co było się skończyło i chociaż było miło, miło nie zabiło, to była głupia miłość. Co było się skończyło i chociaż było miło, miło nie zabiło, to była głupia miłość. Dzisiaj wiem, byłaś całym moim życiem, sensem istnienia i moim odkryciem. Nasze wspólne plany, pomysły, ten czas był tak rzeczywisty. Dzisiaj to wszystko idzie w zapomnienie. Te twoje słowa, ja się nie zmienię. Kiedy to wszystko robiłem dla ciebie, mówiłaś wtedy, czuję się jak w niebie. Ten wieczór jak dziś pamiętam, spędzone z tobą cudowne święta. To było wtedy jedyne marzenie, zatrzymać czas, ale tego nie zmienię. Najlepszym smakiem był smak twoich ust, widokiem skarpy spójrz na twój biust. Twój uśmiech jest dla mnie idealny, dzięki tobie jestem niezniszczalny. Co było się skończyło i chociaż było miło, miło.
Kurwa, ludzie, to są normalnie jaja, no ja pierdolę, jaja, no dosłownie. Żeby kurwa dwa dni pod rząd koło robić, no to to już są jaja. Nie wierzę, nie wierzę, kurwa. <laughs> Nie mam już zapasu. Zapas rozjebany. <laughs> Masakra. Trzeba będzie prowizorycznie założyć chyba zapas z konia, no i, i, i gdzieś zjechać do jakiegoś wulkanizatora. No. <laughs> Kurwa. Ja się tu śmieję, bo po prostu <laughs> to są jaja, no ale to, to wcale śmieszne nie jest już. <laughs> Ale dobrze, że dojechałem do firmy, bo popatrzcie, jaki tu jest ten plac. I właśnie przez ten plac łapię takie syfy, tam przez ten dojazd, przez tą drogę, bo tu same gówna takie są. No i nareszcie piątek. Wczoraj się uporałem z tymi kołami i położyłem się praktycznie <laughs> przed dwunastą. Dobrze, że, że kolega z wujkiem tam niedaleko mieszkają. Wzięli busa i zawieźliśmy od razu dwa koła. To, co złapałem wczoraj i, i to przedwczoraj. Zrobili obydwa, także w razie czego jakbym trzecie koło musiał jeszcze robić, to zapas już mam. No, także dzisiaj piątek, ostatni dzień. Zobaczymy, czy dwa kursy zrobimy, czy jeden, czy, czy, czy co to będzie, bo dzisiaj powinno się wrócić, kurde, do domu, nie? No, także nie zawracam dupy, trzy minuty filmu jeszcze zostały, bateria pada, ale jeszcze coś nagram.
No i w tym tygodniu już na stałe pożegnaliśmy się z Niemcami.
Zrzucę tylko ten kurs i mam podlecieć do Legnicy, załadować się na Tarnowskie Góry. Także zjeżdżam do domciu, w poniedziałek, w poniedziałek zrzucę Tarnowskie Góry i załaduję cement z powrotem na Cottbus, gdzieś w okolice Cottbus. No i drugi tydzień tutaj na Niemcy znowu będę walił, ale nie wiem, czy to ja pojadę, czy tato, bo spróbuję się z nim może zamienić. Normalnie nie wierzę, służba drogowa się pojawiła na tej zjebanej, dziurawej drodze. Kurwa ty, no nie wierzę, masakra. I co oni mają zamiar tu robić? A to co zawsze, zasypają, zasypują dziury tymi zjebanymi kamieniami, co właśnie w opony połapałem. No, także widzicie, i później kurwa jak ma być dobrze. No i jesteśmy już w Legnicy i to mi się podoba po prostu. Polska. Raz, dwa, załadunek praktycznie dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia pięć minut załadunek zamknięty, cyk, cyk. Zero otwierania słupków, zero pasów, zero niczego. Jadę i kurde, czas idzie do przodu, wszystko idzie robota, a nie kurde jak u Niemca. Ja pierdolę, godzina, żeby godziny się spinać, wszystko tego, maty, straty, kurwa. A tutaj patrzcie co za mną, tak? Paczuszka przyszła. Paczuszka przyszła, skóra jest. Kurde, korci mnie, żeby ją już założyć, ale przyjadę do domu na spokojnie sobie wyczyszczę i dopiero. No i wjeżdżamy do słynnej miejscowości Gniewomierz. Obok nas czwóreczka, zaraz na nią wyjedziemy. Słynna ekipa gniewomierska, filmy, nie filmy. Pozdro. O, a my już lecimy do domciu. W domu sobie tą skórę przymierzę i zobaczymy, jak to kurde wygląda. Bo już jestem kurde taki kurde ciekawy. Tu ładnie autostradka idzie sobie bokiem, tam pod górkę wchodzi. O, jak ładnie, popatrzcie. Widoczki. Muszę wam powiedzieć, że wyszło zajebiście. Bardzo mi się podoba. Kurde malinka, tak się ładnie spasowała. Trochę otworzę drzwi, będzie jaśniej, o. Tak to wygląda z zewnątrz. Kurwa, jestem pod wrażeniem, że to ładnie tak wygląda.